Zakup za gotówkę, leasing czy najem? Często stawiamy sobie te pytania, podejmując decyzję o zakupie nowego samochodu. Należy przy tym pamiętać, że przy każdej formie zakupu samochodu zmierzymy się z podobnymi kosztami i obszarami, które występują przy każdej z tych form. Zarówno kupując za gotówkę, będziemy musieli pomyśleć o koszcie ubezpieczenia samochodu, o kosztach eksploatacyjnych, przeglądach, o konieczności zakupu opon zimowych, o ich przechowaniu i wymianie. Będziemy również musieli pamiętać o cenie, jaką uzyskamy, sprzedając samochód po okresie eksploatacji. Te same koszty i z tymi samymi problemami spotkamy się w przypadku wyboru umowy leasingowej. Te same koszty są zawarte w czynszu najmu. Bierze to jednak na siebie firma wynajmująca, która dzięki skali działalności najprawdopodobniej będzie wykonywać i uzyskiwać lepsze od nas wyniki. Natomiast ostateczny wybór zależy w dużej mierze od naszych przyzwyczajeń. Pamiętajmy również o wynajmie średnioterminowym, czyli wynajmie na okres od sześciu do dwudziestu czterech miesięcy. Ten produkt może być atrakcyjny dla osób lubiących zmieniać samochody, lubiących testować, sprawdzać i poznawać nowinki świata motoryzacyjnego. To również dobra alternatywa dla osób, które zamówiły samochód i czekają na jego wyprodukowanie.